Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który go uprawia. Każdą latorośl, która nie przynosi we mnie owocu, odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfitszy. Wy już jesteście czyści dzięki słowu, które wypowiedziałem do was. Trwajcie we mnie, a ja w was będę trwać. Podobnie jak latorośl nie może przynosić owocu sama z siebie, jeżeli nie trwa w winnym krzewie, tak samo i wy, jeżeli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Ten, kto nie trwa we mnie, zostanie wyrzucony jak winna latorośl i uschnie. Potem ją zbierają i wrzucają w ogień i płonie. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, to proście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. Ojciec mój przez to dozna chwały, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. Przypowieść o winnym krzewie pokazuje nam najgłębszą zasadę owocności wszystkich naszych starań, naszych zabiegów o to, aby być jak najlepszym chrześcijaninem, jak najlepszym uczniem Jezusa. Tą zasadą najważniejszą ze wszystkich jest trwanie w jedności z naszym Panem i Zbawicielem. Beze mnie nic nie możecie uczynić, mówi Jezus. Wszystkie nasze starania, jakkolwiek słuszne, nasza praca nad sobą, nasza walka z naszymi słabościami, namiętnościami, nasze praktyki religijne, które wykonujemy, mają sens o tyle, o ile trwamy w zjednoczeniu z Jezusem, w zjednoczeniu tym, który jest naszym winnym krzewem, od którego pochodzą wszystkie nasze siły witalne, siły duchowe, od którego pochodzi ta moc i łaska bezwzględnie potrzebne do najmniejszego nawet duchowego poruszenia naszej duszy. Zobaczmy dzisiaj siebie jako tych, którzy są wezwani i zaproszeni do bezwzględnej jedności z Jezusem, do tego trwania w Jezusie, tak jak latorośl trwa w winnym krzewie.
Zobaczmy, że nie możemy wyobrazić sobie naszej wiary, naszego chrześcijaństwa, naszego życia inaczej, jak tylko w jedności z tym, który nas ożywia i oczyszcza. Ciekawe stwierdzenie pada w Jezusowych słowach, że Ojciec oczyszcza swoich wybranych dzięki Słowu. Słowo Boże ma tę oczyszczającą moc. Czasem może nas wręcz zaboleć, czasem może nas dużo kosztować, ale ten nieraz może nawet i bolesny zabieg jest konieczny, aby oczyszczenie w nas się dokonało, abyśmy nie tylko mogli rosnąć jak latorośl winnego krzewu, ale przede wszystkim, abyśmy mogli wydawać owoce. O owoce tutaj chodzi. O owoce, które są najważniejsze, które są celem naszej pobożności. Prośmy Pana, abyśmy trwając w Nim i z Nim zjednoczeni, mogli wydawać owoce naszych dobrych czynów, abyśmy w ten sposób też stawali się świadkami, że Ewangelia i dziś jest aktualna, że i dziś jest wykonalna, że można i dziś skutecznie przeżywać swoje chrześcijaństwo, upodabniając się coraz bardziej do Jezusa. Jednocześnie w zakończeniu dzisiejszej Ewangelii znajdujemy zapewnienie, że jeśli uczciwie trwamy w jedności z Jezusem, to możemy prosić o cokolwiek chcemy, a to nam się spełni. Jezus nie tylko ożywia swoich wybranych, ale też zapewnia im wszystko to, co jest im konieczne do życia tego fizycznego i duchowego. Poczujmy się dziś dobrze, trwając w jedności z Jezusem i zapragnijmy tej jedności dla nas i dla naszych najbliższych. Niech ta jedność z Jezusem, krzewem winnym naszego chrześcijaństwa, będzie dla nas dzisiaj ogromną pociechą, ale też niech będzie dla nas wezwaniem, abyśmy tę jedność coraz bardziej i coraz usilniej w sobie pogłębiali. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.